Baby, can you pray, pray tonight? Baby, can you pray, pray for us? Oh, baby, can you pray? 'Cause every time you make on time, it's only to the end. So pray tonight. So you
Berkuś! I co tam słychać? Miam, miam, robisz? Miam, miam. Idziemy. Nie? Okej, to idziemy. Pa, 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 pa. W końcu słoneczko wyszło. Patrzcie, jak się ładnie jałóweczki grzeją. Takie śliczne. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na polu rzepaku, na który w końcu udało mi się dojechać z kamerą, ponieważ ostatnie dni tak padało, wybierałam się tu tyle razy i za każdym razem albo padał deszcz, albo wiał wiatr, co przeszkadza w nagrywaniu głosu, no albo po prostu nie miałam czasu, żeby to zrobić. No, więc witam Was na naszym rzepaku Escapello Protect, który przeżył troszeczkę w zeszłym sezonie, ponieważ po siewie na ten rzepak spadł tak mocny deszcz, że z ziemi zrobił się totalny beton. No i niestety rzepak nie potrafił wyjść. Trzeba było go tutaj dosiać, przesiać. No ale wydaje mi się, że wygląda dobrze. Zresztą będziecie zaraz mogli zobaczyć na przebitkach. Niestety nie zobaczymy w tym filmie drona, ponieważ aplikacja z drona odmówiła mojemu nowemu telefonowi posłuszeństwa. Jeśli ktoś miałby też taki problem i wiedział, jak się z tym uparać, to bardzo serdecznie zapraszam do komentarza albo na priv na Instagramie. Wracając do rzepaku. Jeśli jesteście zainteresowani tym właśnie siewem rzepaku, to film jest dostępny oczywiście na tym moim kanale. Ogólnie jest on z firmy Lidea, co już wiecie, a Lidea to połączenie firm Kausade i Euralis. No a sam rzepak to Escapello Protect, który jest połączeniem dwóch odmian, S Alicji i właśnie S Capello. No i tej Alicji jest tu bardzo malutko. No i ona ma za zadanie zabezpieczyć I polepszyć kontrolę nad słodyszkiem rzepakowym, ponieważ kwitnie ona szybciej, bo jakoś 10-7 dni wcześniej niż Escapello i właśnie to ona ma przyciągnąć tego słodyszka do siebie, odwracając uwagę od kwitnącego te 7 dni później Escapello i chronić go przed zniszczeniem przez takowego słodyszka. Ja już się tutaj przeszłam wcześniej na tym rzepaku i słodyszka zauważyłam właśnie na Alicji. Zaznaczyłam sobie też odmiany wstążkami. Zaraz przejdę i Wam pokażę, porównamy sobie z moimi poprzednimi nagraniami, które tutaj robiłam parę dni temu. Widać różnicę, jak dla mnie. W ogóle świetnie to wygląda teraz, jak tak patrzę, bo się nie przyglądałam jeszcze, dopiero przyjechałam. Jak bardzo w ciągu tych kilku dni, bo ja tutaj byłam 4-5 dni temu zawiązywać te wstążeczki i wykonałam te poprzednie nagrania, które mogliście zobaczyć, czy możecie zobaczyć. No ale tak jak już mówiłam wcześniej, tego słodyszka tutaj zauważyłam. Niestety ujęcia mam tylko w pionie, więc jeśli mi się uda, wepnę to tutaj do wideo i jeśli mi się udało, to właśnie możecie to zobaczyć. Słodyczek był, czyli jego nalot już się zaczął. Mam nadzieję, że Alicja działa, na pewno działa, we Francji działała, więc dlaczego nie miałaby działać u nas? Właśnie chciałam powiedzieć o tym, że ta odmiana już była właśnie sprawdzona we Francji i teraz sprawdzamy ją w Polsce. Możecie tą odmianę także zobaczyć w innych częściach Polski, ponieważ ja razem z Piotrkiem i z Kubą prowadzę właśnie ten projekt z Escapello Protect, więc jeśli jesteście zainteresowani ich jakby polem, <laughs> jak wygląda u nich ta uprawa, to zapraszam Was na ich kanały. Bardzo serdecznie podepnę je w opisie, bo z tego co wiem, u nich też już za niedługo filmy będą. Jak wiemy, dla słodyszka rzepakowego bardzo atrakcyjny jest kolor żółty, więc jeśli ta Alicja sobie zakwitnie, to odciąga, tak jak już wcześniej mówiłam, uwagę tego słodyszka. No ale też przywiozłam tutaj miskę, żeby zauważyć naloty tego słodyszka, czy one już występują, czy nie, bo to sobie podjeżdżam co kilka dni na to pole. I wyobraźcie sobie, nie potrafię tej miski znaleźć. Albo ktoś ją ukradł, albo ten rzepak urósł na tyle, że Ona gdzieś tutaj zniknęła, nie wiem. No ale zapytacie, dlaczego słodyszek miałby się zabrać za Alicję, a nie za Escapello. Otóż, gdy ta Alicja zakwitnie, ten pyłek, którym żywi się słodyszek, będzie już dla niego dostępny. No i w tym samym czasie, gdy słodyszek będzie sobie pobierał ten pyłek z kwiatów Alicji, nie naruszy pąków kwiatowych Escapello i to no, dzięki temu właśnie nie zniszczy tych pąków. A ze względu na to, że może zniszczyć i wyrządzi szkodę tylko w zamkniętych kwiatach, już nie otwartych, no to ten Escapello właśnie te kilka dni, gdy on zajmuje się S Alicją, <laughs> będzie bezpieczny, ponieważ no, ten słodyczek po prostu nie przyjdzie na te zamknięte pąki, a to właśnie one są najbardziej zagrożone, no bo jeśli słodyszek przyjdzie już na otwartego kwiatuszka, <laughs> nie wyrządzi tej szkody. Takie rozwiązanie to przede wszystkim oszczędność pieniędzy, no i też cennego dla nas wszystkich czasu. W tym roku no, ceny wszystkiego poszły do góry, więc fajnie byłoby sobie troszeczkę zaoszczędzić. Przy umiarkowanym nalocie tego słodyszka właśnie można całkowicie zrezygnować z oprysku na niego. No niestety, jeśli ten nalot jest większy, jeśli zauważymy tutaj więcej szkodników, trzeba ten oprysk wykonać, ale mamy na niego więcej czasu. Mamy więcej czasu na działanie, ponieważ właśnie on wtedy będzie się tą Alicją zajmował i możemy się już wtedy przygotowywać do ważnego zabiegu na opadający płatek. No i przeciwko chowaczom. No a chyba wszyscy wiemy, że podczas zabiegów na rzepaku rozjeżdżamy rośliny. Ja też je teraz depczę <laughs> i znowu zamiast 5 ton z hektara będzie 4,9. <laughs> No, taki żarcik. Jeśli zrezygnujemy z oprysku w rzepaku, nie będziemy musieli do niego wjeżdżać, co skutkować będzie tym, że nie będziemy tak bardzo roślin niszczyć. No i oczywiście są też plusy ekonomiczne, tak jak mówiłam o oszczędzonym paliwie, które też nie jest tanie, zaoszczędzonym oprysku, które też nie jest tanie, o naszym czasie, który jest bezcenny. Okej, wydaje mi się, że jak na razie to wszystko. W razie, gdybyście mieli jakieś pytania o ten rzepak, bardzo, bardzo, bardzo Was zapraszam do składania ich w komentarzu. Jeśli wstydzicie się pytać tutaj w komentarzu, pytajcie się na Instagramie, na Facebooku, gdzie tylko chcecie. Bardzo, bardzo chętnie odpowiem. Sama się czegoś dowiem, jeśli tego nie wiem. A troszeczkę wiem, bo poczytałam. <laughs> Ja się na razie z Wami żegnam, no i do zobaczenia, bo na pewno to nie jest pierwszy i ostatni, znaczy pierwszy to jest na pewno odcinek w tym roku z tego rzepaku, ale na pewno nie ostatni, więc do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Make 'em time. If only to the end. So pray tonight.